I pomocą drugiemu człowiekowi. I to jest również dla nas, moi drodzy, też taka nauka, żebyśmy chcieli być otwarci na pomoc innym ludziom. Bez względu na to, kim oni są. Ale przez naszą miłość, przez nasze dobre uczynki możemy innym ludziom wskazać drogę do Chrystusa, wskazać drogę do Pana Boga. Może nie jedna osoba się nawróci do Boga przez właśnie nasze otwarte serca i nasze dobre czyny. Dlatego warto, żebyśmy starali się to nasze życie przeżywać tak, żeby po naszych owocach mogli poznać, że jesteśmy tymi, którzy idą za Chrystusem. Bo jak czytamy w Ewangelii, że po owocach ich poznacie. Po owocach, nie po gadce, nie po pięknych słówkach, ale po owocach codziennego życia. Dlatego trzeba najpierw rozpocząć zawsze, moi drodzy, od modlitwy. Każdy dzień od modlitwy. I potem, ofiarując Panu Bogu nasze modlitwy w tym nowym, nadchodzącym dniu, również Boga chwalimy naszym życiem, naszym postępowaniem i cały dzień, nawet jak ktoś jeden powiedział pięknie z ojców, nawet obierając ziemniaki, również oddajesz cześć, chwałę, chwałę Panu Bogu. Nawet taki drobny gest. A jeżeli nawet podamy komuś przysłowiowy kubek wody, który nie będzie bez nagrody, Bóg i to widzi. Jakże pomagamy innym w tym otwarciu się, w tej bliskości z tym drugim człowiekiem. Właśnie trzeba nam, moi drodzy, współuczestniczyć w dziele ewangelizacji, żebyśmy byli otwartymi na pomoc innym ludziom. Dlatego módlmy się również o powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Dzisiaj brakuje właśnie głosicieli Ewangelii, szafarzy sakramentów świętych. Gdy wspominamy męczeństwo świętych, świętego Andrzeja, świętego Pawła, który no, był, święty Paweł, męczennik, był klerykiem jeszcze, czyli młodym chłopcem, który za Chrystusa oddał życie. Czy weźmy świętego Andrzeja, który pomagał w głoszeniu Ewangelii, również za to został no, zamordowany. My również możemy się narazić przez głoszenie Ewangelii, przez świadectwo naszego życia chrześcijańskiego na kpiny innych ludzi. To również językiem dzisiaj też można człowieka zabić. O, można. Odebrać nadzieję, odebrać chęć życia, odebrać entuzjazm głoszenia Ewangelii, bo mogą źli ludzie o nas również mówić źle, ale zawsze starajmy się podobać Panu Bogu. Nie ludziom, ale Panu Bogu. Wtedy też owoce naszego życia będą piękne, będą dobre i będą owocne.
Niech ta msza święta, w której uczestniczymy, przez wstawiennictwo męczenników koreańskich, będzie również dla nas tym czasem otwarcia serc i pragnienia, żebyśmy byli współuczestnikami w dziele głoszenia Ewangelii, czyli dobrej nowiny o zbawieniu, bo przez to nasze zaangażowanie w dzieło, w dzieło ewangelizacji również idziemy drogą zbawienia, do którego zmierzamy każdego dnia. Daj Boże ku szczęśliwej wieczności. Amen. Wraz ze świętymi męczennikami wszystkich epok wznieśmy ku Bogu pokorne modlitwy. Módlmy się za Kościół Święty. Niech Jego obecność w świecie porusza serca i sumienia do wiary w Boga. Ciebie prosimy. Módlmy się za chrześcijan prześladowanych. Niech ich wiara pomaga przetrwać czas niesprawiedliwości, aby mogli żyć w bezpieczeństwie i pokoju. Ciebie prosimy. Módlmy się za misjonarzy. Niech przykład i wstawiennictwo świętych męczenników koreańskich umacniają ich w gorliwym głoszeniu Chrystusa. Ciebie prosimy. Módlmy się za mieszkańców Korei Północnej. Niech Pan Bóg pozwoli im doczekać poszanowania ich praw i godności, by mogli żyć w wolnym kraju i poznać Chrystusa. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich, którzy, których dotknęła plaga powodzi, aby nie tracili ducha, ażby Bóg im błogosławił. Ciebie prosimy. Módlmy się za zmarłych, w sposób szczególny polecany w czasie tej przeświętej ofiary, za Reginę i Witolda Bieryło i ich rodziców, których polecamy miłosiernemu Bogu, aby mogli cieszyć się radością nieba. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas samych. Niech przykład świętych męczenników z Korei umacnia nas do cierpliwego znoszenia niesprawiedliwości. Ciebie prosimy. Wszechmogący Boże, Ty uzdalniasz męczenników do złożenia świadectwa wiary. Przyjmij wołanie, które wraz z nimi wznosimy ku Tobie przez Chrystusa Pana naszego.